Cześć, dzisiaj tematem naszym jest koniczyna. Koniczyna to taka roślinka kobieca. Dlaczego? Dlatego, że zawiera bardzo dużo izoflawonów. I kto, uwaga, kto teraz ma takie bardzo słabe włosy, przerzedzające się, zaczynają działać androgeny i bardzo przerzedzają się włosy. U mężczyzn też to występuje, zaczynają pojawiać się zakola i te izoflawony blokują działanie androgenów i zapobiegają osłabianiu się mieszków włosowych. Teraz, aby wyciągnąć te izoflawony z koniczyny, musimy zrobić sobie nalewkę. Dwie łyżki koniczyny zalewamy pół szklanki alkoholu i odstawiamy na okres około 7 dni przynajmniej. I później taką naleweczką sobie robimy wcierkę. A kosmetyki. A ostatnio znalazłyśmy w bardzo starej gazecie ludowe przepisy o tym, że napar z koniczyny czerwonej pito na sklerozę. Tak więc testujemy.